Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że tutaj wracacie. Witam nowe osoby, które tutaj do mnie przybyły. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Powolutku mój kanał rośnie, więc mam nadzieję, że jak dobijemy 300 subskrypcji, dzięki Wam zrobię kolejne rozdanie i w ramach tego podziękowania obdaruję jedną, być może dwie osoby. Zobaczymy, jak to będzie. Będą to na pewno jakieś drobne upominki, ale myślę, że miły taki prezent bez okazji komuś sprawi radość. Uśmiech nie schodzi mi z twarzy, ponieważ dostałam właśnie przesyłeczkę od Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Mam tutaj świeżutką przesyłeczkę, jeszcze nie otwartą, także za chwileczkę sobie otworzymy, zobaczymy, jakie zdrapeczki tutaj mam. Oczywiście w opisie moim będzie link do kanału Magdy. Tam już jest filmik z paczuszką ode mnie, ze zdrapkami ode mnie, także koniecznie zobaczcie, jak poszło Magdzie. A ja zabieram się za otwieranie i co? Zobaczymy, co kryje ta paczuszka. Widzę, że jest tutaj taśma, a ja nie wzięłam nożyczek. O, ale udało się tutaj oderwać. Także patrzymy, co tutaj jest. Widzę tutaj karteczkę z liścikiem, także sobie zerknę. <laughs> <clears throat> Nie będę Wam tutaj czytać, ale bardzo miły liścik. Wywołał również uśmiech na mojej twarzy. Odkładam sobie go z boku i teraz patrzymy, co tutaj jest dalej. O rety, rety. Czekolada Milka Oreo. Ja już i tak dobrze wyglądam, ale na pewno mi się przyda i sobie do kawki skonsumuję, także bardzo dziękuję. O rety, rety, rety. Wyjęłam wszystko? Wyjęłam wszystko, więc zacznę pokazywać. Wow, jest tutaj perfumik. Taka perfumetka z atomizerem. Muszę sobie psiknąć, zaraz zobaczymy, jak pachnie. Znaczy ja sprawdzę, a Wam powiem. No, trochę za mocno psiknęłam, muszę odczekać, sobie tutaj trochę posmaruję. Bardzo przyjemny zapach, szczególnie tak po chwili, słodziutki, także super, bardzo lubię perfumy. A tutaj mamy coś z Astora i jest to bodajże Coś do ust. Zaraz to otworzę. To jest coś do ust, moi kochani. Ładnie tutaj pozaklejane. Pachnie też ślicznie, w takim kolorku koralowym, także ekstra. Na pewno się przyda. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy, co my tutaj mamy? To jest chyba coś do telefonu. Przejściówka do dwóch par słuchawek. Huhu. Takiego czegoś jeszcze nie mam. Taki jednorożec. Ekstra. Lubię takie różne ciekawe gadżety, więc na pewno się przyda. Ho, ho, ho! Zobaczcie, ile tutaj mam maseczek z Eveline. Oczyszczająco matująca maska węglowa. Tej jeszcze nie używałam, a ja lubię nowości. Tutaj z Bielendy, nawilżająco detoksykująca, tak. Również jej nie miałam. I tych dwóch też nie miałam, z Perfekty. Odżywienie i ujędrnienie oraz detoks energia. Takie dwie jeszcze tutaj się znajdują. Także w ogóle, no ekstra. Akurat wczoraj, powiem szczerze, zamawiałam maski, bo mam końcóweczkę, więc teraz mam kolejny zapas ekstra. Naprawdę się bardzo cieszę z tych maseczek i w ogóle z całej paczki oczywiście. No i chyba się pogniewamy. Zobaczcie, co ona tutaj włożyła. Kolczyki. Co za kobieta. Już tyle tutaj dostałam dodatków, a ona jeszcze tutaj wepchnęła kolczyki. Uduszę. Uduszę ją, ale pokażę Wam i sama zresztą sobie zaraz zobaczę. Wyjmę tylko z folijki. Takie to są emocje, jak są niespodziewane prezenty. Wow, no to po prostu idealne będzie na rendezvous z mężem. Na jakąś kolację, zobaczcie, jakie piękne. Do jakiejś sukieneczki. Prześliczne. Ja podejrzewam, że są to kamienie Swarovskiego, ponieważ Magda w swoich rozdaniach takie kolczyki właśnie dodaje do swoich paczek. Ze srebrnym zapięciem. No prześliczne są, naprawdę uduszę Ciebie. Ale dziękuję Ci z całego serducha, są to przepiękne prezenty. No te kolczyki to w ogóle mnie zaskoczyłaś na maksa. Wiedziałam, że coś będzie, myślałam właśnie, że jakaś czekoladka, jakaś maseczka to jest maksimum w tej paczce, ale jak widać dziewczyna poszalała na maksa. Jestem naprawdę szczęśliwa i dziękuję. I zapraszam na kanał do Magdy, bo bardzo fajna, szczera babeczka, naturalna i robi fajne rozdania, ale zachęcam do obserwowania kanału nie tylko ze względu na rozdania, bo dużo jest niestety takich osób teraz, które chcą tylko nagarnąć do siebie, ale w życiu też nie o to chodzi. Ja Magdę bardzo polubiłam i zapraszam jeszcze raz na jej kanał.
Super babka. No i patrzcie, tutaj jest to, co miało do mnie przyjść i to miało do mnie przyjść, a nie tamto, co było dodatkami pięknymi zresztą. Ale tutaj jest główny powód całego zamieszania. I co? Co my tutaj mamy? Umówiłyśmy się na kwotę 30 zł. Widzę, że są tutaj zdrapki 4 po 5 zł, czyli moje 77, neonowe 7, podwójna gra, o której zawsze zapominam, żeby otworzyć okienka. Dzisiaj pewnie będzie to samo standardowo. Białe złoto. I tutaj mamy 5 zdrapek po 2 złote. Lucky 7, szalone 20, czarny koń, kopalnia diamentów oraz szybkie 50. Zmieniamy kadr, zaczynam drapać, jestem bardzo ciekawa, co przyniesie tutaj los zdrapki od Magdy. Ja jestem szczerze zadowolona z tego, ile ona wydrapała, bo bardzo się bałam, że będzie 0, a 0 jednak nie było, także koniecznie zajrzyjcie. I co? Odwracamy kadr i zaczynamy tą zabawę, na którą tak bardzo czekałam. Po prostu uśmiech nie schodzi mi z twarzy, wygląda pewnie jak jakaś nakręcona. No ale co poradzić? Okej, bo się rozgadałam. Zaczynamy to drapanie i zobaczymy, co tutaj nam Magda wysłała szczęśliwego. Odwracamy kadr. I tak, moi drodzy, może zaczniemy od tych po 2 złote. A co tam? Tak jak leci. Moja drapaczka. I zaczynamy. Najpierw zacznijmy sobie może od bonusu. I w naszym bonusie mamy sztabkę. Może troszeczkę Was przybliżę. O, teraz lepiej widać. I tutaj szukamy trzech takich samych kwot. I co my tu mamy? 50 tysięcy, 50 złotych, 50 tysięcy, stówka, 500 złotych, 4 złote, 2 złote, 500 złotych i 50. W tej zdrapeczce nie mamy nic. Jeszcze tutaj chcę poszukać naszych kontrolnych, których jak zawsze nie widzę. O, mamy K i F, więc ta zdrapeczka pusta. Dalej kopalnię diamentów. Tutaj musimy znaleźć diament. A więc szukamy kolczyki. Kolczyki to ja już dostałam. Także dwóch par nie potrzebuję. Tamte są o wiele piękniejsze niż te na zdrapce. Plik, monety oraz perła. Więc ta zdrapeczka jest pusta.
Odkładamy. Kolejna to czarny koń i tutaj musimy znaleźć podkowę bądź puchar. No, szukamy. Portfel, podium, księżyc, słoneczko, parasol i drugi rządek mamy siodło, kotylion, czapeczkę, okulary oraz kapelusz. Druga zdrapeczka ląduje do przegranych. Dalej mamy szalone 20 i szukamy tortu. Worek, banknot, portfel oraz monety. I tutaj mamy bank, auto, samolot i tort. Słuchajcie, mamy pierwszą wygraną. Także ścieramy i jest 2 złote. Jak widzicie, o proszę bardzo, ląduje na kupeczkę wygranych jako pierwsza. Teraz mamy ostatnią za 2 złote. Jest to Lucky 7. W bonusie musimy znaleźć podkowę, a mamy kwiatka. I wygrywające liczby to 11 oraz 12. I szukamy 28, 19, 24, 23, 22, 15, 16 oraz 21. No niestety ta okazała się być tą pechową. No i teraz zaczynamy po kolei za piąteczkę. Najpierw mamy białe złoto. Zdrapię od razu mnożnik razy 1. No i liczby, których szukamy, to 19, 25, 34 oraz 26. I mamy takie jak 3, 32, 27, 17 oraz 6. Ok, drugi rządek. 4, 28, 9, 13 oraz 14. A więc ta okazała się również pusta. Teraz podwójna gra i szukamy liczb takich jak 28, 35 oraz 34. I tutaj mamy 12, 32, dwójeczka, trójeczka, szósteczka i drugi rząd to 30, 18, 27, 23 oraz 33. I ostatni rządek 15, 1, 37, 25 oraz 36. A więc no niestety. I teraz tutaj sobie te kruszki strzepnęłam. Nie zapomniałam, po raz chyba pierwszy. Otwieramy okienka z tyłu. No niestety, tu musimy mieć trzy takie same symbole. No i zdrapka jest pusta. Jeszcze tutaj poszukam. O, już widzę PP, czyli zdrapeczka pusta. Przedostatnia zdrapka to neonowe 7. I tutaj szukamy siódemki czarnej bądź czerwonej. No to szukamy. 6, 3, 8, czwóreczka. Tutaj mamy 5, 2, 8, 9, 5 oraz 3. Jak widzicie, no niestety kolejna zdrapeczka przegrana. <clears throat> I ostatnie mamy moje 77. Bonus musimy znaleźć gwiazdeczkę, a mamy słoneczko. I liczby, których szukamy, to 33, 19, 26 oraz 3. I mamy 31, 24, 14, 1, 17, 23, 36, 27, 21 oraz 37. No niestety ta zdrapeczka również okazała się być pusta. Z wygranych mamy torcik, Szalone 20. Bardzo sympatyczna ta paczuszka była cała. Jestem naprawdę zadowolona. 2 złote, ok, fajnie, wymienię sobie na kolejną zdrapkę. Więc nic straconego i dla mnie to jest czysta przyjemność i zabawa. Nie liczyłam nie wiadomo na jakie wygrane. Fajnie, że coś wpadło. Na pewno Magdzie nie będzie przykro, że nie wysłała mi zdrapek, które były zupełnie puste. Także zobacz, kochana. I mi się coś trafiło, na szczęście. Kochani, to już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja, bo ja jest dzisiaj poniedziałek, miałam świetną zabawę od rana, cudowną paczuszkę od bardzo fajnej, przemiłej kobitki. Także no, dobry dzień, na pewno to jest dobry dzień. Zdrapeczka za 2 złote przyniosła mi 2 złote, także dzisiaj mam nadzieję to wymienię. I co? Żegnam się z Wami, zapraszam Was do kolejnych moich filmików na kanał Magdy po raz kolejny, wiem, że się powtarzam, ale tak po prostu lubię oglądać Magdę, że serdecznie polecam, abyście tam zajrzeli. I do następnego filmiku, trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz dziękuję Madziu za tą paczuszkę, bo nie wiem, czy z tych emocji podziękowałam, wydaje mi się, że tak, ale jeszcze raz na koniec dziękuję Ci serdecznie i trzymajcie się wszyscy cieplutko. Pozdrawiam Was, do następnego filmiku, pa pa!